Jarosław Kaczyński w pierwszy weekend sierpnia pojawił się w Zabrzu. Podczas wystąpienia lider największej partii opozycyjnej nie omieszkał wbić szpili koalicji rządzącej.
Otóż dzisiaj świat idzie na prawo. Polska też na szczęście idzie na prawo. To widać we wszystkich badaniach. I wobec tego oni być może też będą próbowali udawać, podkreślam to słowo, udawać, że idą na prawo. A to udawanie będzie się nazywało Radosław Sikorski.
Następnie nawiązał do żony szefa Ministerstwa Spraw Zagranicznych Anne Applebaum.
Przecież w tej chwili działa w ten sposób, że jego małżonka, no wiecie kim jest, pisze książkę Matka Polka.
Choć nie powiedział tego wprost, wielu dopatrzyło się aluzji do żydowskiego pochodzenia wybitnej publicystki i pisarki. Na odpowiedź Radosława Sikorskiego nie trzeba było długo czekać. Kiedyś za sposób sprawowania urzędu ministra obrony w swoim rządzie całował mnie po rękach, a Anne Applebaum wychwalał za Gułag i nie tylko. A teraz ją atakuje, puszczając oko do antysemitów. Nie pamiętam podobnych insynuacji wobec pani prezydentowej Agaty Kornhauser-Duda, napisał szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych na X. Do tej sytuacji odniósł się też poseł Lewicy Tomasz Trela. Jarosław Kaczyński w strachu to bardzo dobry znak. My robimy swoje konsekwentnie krok po kroku, przyznał. Przypomnijmy, że Radosław Sikorski jest coraz częściej wymieniany jako ewentualny następca Donalda Tuska w roli premiera Polski. Warto także wspomnieć, że Anne Applebaum, prywatnie żona Sikorskiego, napisała wiele nagradzanych książek. Czerwony głód, Za żelazną kurtyną, Gułag, Zmierzch demokracji, Wybór czy Matka Polka to niektóre jej tytuły. Applebaum specjalizuje się w historii komunistycznej i postkomunistycznej Europy.